W SunLoox Twoje widzenie jest naszą misją. Specjalizujemy się w dostarczaniu najwyższej jakości opieki optycznej, dostosowanej dokładnie do Twoich indywidualnych potrzeb. Rozpoczynamy od zaawansowanego badania wzroku, aby zrozumieć unikalne wymagania Twojego widzenia. Każdy detal ma znaczenie, od doboru korekcji położenia oprawy na nosie. Nasza autorska aplikacja pomaga wybrać oprawki idealnie pasujące do kształtu twarzy, kolorystyki i osobistego stylu, bo prawdziwa precyzja zaczyna się od personalizacji.
Po wybraniu perfekcyjnej oprawy zajmujemy się doborem soczewek. Wykonujemy okulary tylko z soczewkami indywidualnymi, biorąc pod uwagę wszystkie spersonalizowane parametry klienta. Odległość oka od soczewki, kąt, pod jakim leżą oprawy na nosie oraz kąt krzywizny oprawy. Każda para soczewek jest projektowana z myślą o Tobie. Dopasowanie jest kluczowe. Nasze precyzyjne regulacje gwarantują, że Twoje okulary są wygodne jak nigdy dotąd. W SunLoox Twój wzrok jest naszym priorytetem. Dążymy do perfekcji w każdym aspekcie, by zapewnić Ci najlepsze możliwe widzenie. SunLoox, gdzie widzenie spotyka precyzję. Odwiedź nas i doświadcz różnicy w swoim widzeniu.